Robisz naprawdę dobrą robotę.
A więc elo, trzyma teraz kłam. W dzisiejszym odcinku mam dla was smutną informację, ponieważ niestety musimy przerwać daily. Pewnie powiecie, Waldo, dopiero dwa odcinki z daily nagrałeś. E, niestety nie spodziewałem się tego tak szybko. Ja nie oglądam zbytnio wiadomości, ale wróciłem do szkoły. Skoro wróciłem do szkoły, to będzie, będzie, będzie mi się ciężko teraz nagrywało. Więc przepraszam, że przerywam daily, ale zrozumcie, mam, nie, mam szkołę, takie rzeczy. Więc tak, słuchajcie. Ja zrobimy tak. Odcinki będą się pojawiać co dwa dni o jakiejś tam godzinie. No niestety, no, gdyby nie ta szkoła, to by może lepiej by było. Ja teraz nie zmyślam. Serio, mam szkołę, takie rzeczy. Ja po prostu nie wytrzymuję z tym. Więc tak, widzimy się yy, jutro na filmie i potem w czwartek nie będzie, a w piątek będzie, a w weekendy to będą w ogóle filmy. Tylko że chodzi mi o te pięć dni, a w weekendy to będą codziennie weekendziki. Sobota i niedziela będzie filmik. Ale tak to to my naprawdę musimy to przerwać, więc przepraszam widzowie, ja nic na to nie poradzę. Gdyby zamknęli szkoły, to by już był daily dalej, ale no niestety wyszło jak wyszło, więc widzimy się jutro o godzinie którejś tam. Na pewno będzie to jakoś, jakoś maksymalnie to będzie, odcinki będą się pojawiać jakoś od ósmej do dwudziestej pierwszej jakoś tak, więc mm, mm, mam nadzieję, że mnie zrozumieliście, więc do zobaczenia jutro.